No właśnie, jeszcze do niedawna najpopularniejszymi były A G M-y, czyli te żelowe akumulatory, ale jednak teraz bardzo szybko przekonują się karawaningowcy do LiFePo cztery, czyli akumulatorów litowo-jonowych. I ta ładowarka również może wspierać właśnie tą technologię.
Jak najbardziej wspiera. Często, często jest tak, że przyjeżdżają do nas samochody kilkuletnie, kilkunastoletnie i tam każdy oczywiście ładowarkę ma, taką A C.
Tak.
Natomiast klienci, tak jak powiedziałeś, wyczytali dużo dobrego o akumulatorach litowych. Waga, tak, przede wszystkim jest ich zdecydowanie niższa od zwykłego A G M-a czy akumulatora żelowego, gdzie w karawaningu wiemy, że ta waga jest dla nas ważna, tak, dwadzieścia kilogramów w tą czy dwadzieścia kilogramów w tą robi, robi różnicę. Dlaczego o tym mówię, że każdy pojazd ma tą ładowarkę, tak? Jeżeli już wyjechał z fabryki, to tą ładowarkę ma, natomiast w przypadku, kiedy chcemy zmienić typ akumulatora na ten litowy, warto byłoby sprawdzić, czy nasza ładowarka sieciowa właśnie jest odpowiednia pod tego typu mhm. akumulatory. Akumulator litowy y, najlepiej, najlepszym prądem ładowania dla nich jest na poziomie czternaście przecinek dwa wolta. Starsze ładowarki produkowały ten prąd na wyższym napięciu, co może powodować właśnie uszkodzenie w przyszłości tych, tych akumulatorów.